Dzisiaj, drodzy Państwo, oficjalnie właśnie w Lututowie e, chciałem poinformować, że jako poseł tej ziemi, również ziemi lututowskiej, wieruszowskiej, ziemi wieluńskiej, ruszam z mobilnym biurem poselskim. Chcę w przeciągu najbliższych miesięcy e, rozmawiać z mieszkańcami nie tylko w swoich e, sta- standardowych biurach, w lokalach w Wieruszowie, Wieluniu, Działoszynie, Sieradzu, ale również ruszam z, właśnie z tą inicjatywą po prostu do ludzi, ażeby z ludźmi spotykać się, rozmawiać, wymieniać poglądy, przekonywać również do naszego programu, jak i pewne uwagi przyjmować, bo na pewno przede wszystkim właśnie w rozmowie ubogacamy się i dowiadujemy się nowych informacji właśnie przede wszystkim od mieszkańców. I z nimi, z mieszkańcami naszego regionu trzeba być po prostu blisko. Natomiast druga kwestia jest bardzo dobrą informacją dla Lututowa. Pragnę pogratulować panu wójtowi za to, że wraz z Radą Gminy podjął decyzję o tym, ażeby poczynić staranie o odzyskanie przez Lututów praw miejskich. Jak wiemy, na początku lipca usłyszeliśmy tą bardzo dobrą informację, iż wszystko jest na dobrej drodze, żeby od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego roku Lututów znów stał się miastem. I to jest przede wszystkim wysiłek, e, też odwaga pana wójta i właśnie decyzji Rady Gminy. Za to panu wójtowi gratuluję i dziękuję e, jako, jako poseł tej ziemi. E, natomiast, drodzy Państwo, trzeba mieć świadomość, że miasto, bycie miastem wiąże się również z pewnymi, z pewnym prestiżem, z pewnym zasobem infrastrukturalnym, z pewnymi urzędami, placówkami. Dlatego też na wraz właśnie z tą decyzją zainicjowałem taki pomysł, ażeby właśnie do Lututowa powrócił posterunek policji. Jak wiemy, on funkcjonował przez długie, długie lata, wtedy kiedy Lututów był wsią. Natomiast w wyniku decyzji centralnych rządu Platformy Obywatelskiej i P S L-u, likwidacji posterunków, również posterunek w Lututowie został zlikwidowany. I dzisiaj, kiedy Lututów staje się miastem, no nie może być tak, że nie będzie tutaj posterunku, dlatego ta inicjatywa. Bardzo dobrze, że do tej inicjatywy przychylnie również władza, władze gminy Lututów, pan wójt, Rada Gminy pozytywnie się odnosi. Dobrze, że nie tylko jeden parlamentarzysta, ale inni również przyłączają się do tej inicjatywy i wspólnie właśnie chcemy, ażeby w Lututowie poprawić standard i poziom bezpieczeństwa, bo tego również oczekują mieszkańcy w rozmowach W, w, w biurach poselskich, na różnych wydarzeniach, imprezach, na, w których uczestniczymy, ten argument, ten, ten problem był poruszany, że nie ma policji w Lututowie, że, że jednak oni dojeżdżają z Wieruszowa, to jest naprawdę spory kawałek i wszystko wskazuje na tym, wskazuje na to, że, że ta policja do Lututowa wróci, o czym może pan, pan wójt troszkę więcej szczegółów jako gospodarz tego miejsca i, i jako też jakby darczyńca lokum.
Zgadza się. Szanowni Państwo, ja myślę, że zarówno dla mnie, jak również dla samorządu gminy Lututów jest przede wszystkim stan bezpieczeństwa naszych mieszkańców. I sądzę tutaj, że przy przywróceniu posterunku w Lututowie na pewno i, i z pewnością jestem przekonany, że ten stan bezpieczeństwa się poprawi. Powiem, że w momencie, kiedy Rada Gminy podejmowała uchwałę o nadaniu praw miejskich, już również wtedy się zradzały takie myśli, żeby pozostawić pewne instytucje, natomiast no, inne zajęcia, które były, którym żeśmy poświęcili czas, no po prostu spowodowały, że, że ten temat zszedł na boczne tory. Niemniej jednak jestem tu bardzo wdzięczny naszym parlamentarzystom, naszym posłom o to, że no, potrafili przypomnieć sobie i w tym momencie, kiedy ruszył rządowy projekt Prawa i Sprawiedliwości dotyczący przywracania tutaj posterunków na, na właśnie na, te, na gminy, na teren mniejszych miast, no po prostu zauważyli tą dobrą zmianę i tą dobrą sytuację, gdzie można było <clears throat> wnioskować o, o przywrócenie tego posterunku w Lututowie również. Powiem, że w dniu wczorajszym miałem spotkanie z komendantem policji, wojewódzkiej policji w Łodzi. W dniu jutrzejszym już na, na skutek tego spotkania przyjedzie pan naczelnik Wydziału Inwestycji, gdzie wspólnie będziemy tutaj szukać no, odpowiednich działek, odpowiedniego terenu, żeby zlokalizować właśnie na posterunek policji. I tak w międzyczasie nie ukrywam, że nie dało mi to spokoju. Padła taka propozycja, żeby również wykorzystać pomieszczenia po Poczcie Polskiej, która tu jest właśnie w budynku, wspólnym budynku Urzędu Gminy. I już poczyniłem takie rozmowy z panem dyrektorem, który również pojawi się ta, w dniu jutrzejszym, żeby ten temat do końca omówić. Także wszystko idzie w tym dobrym kierunku. Uważam, że to bezpieczeństwo zarówno tutaj na terenie gminy, na terenie od pierwszego stycznia miasta Lututowa jest bardzo istotnym, ale Również chciałbym powiedzieć, że, że też duże znaczenie ma tutaj bezpieczeństwo gminy Galewice, która wchodzi w zasięg działania naszego posterunku, jak również gmina Sokolniki. Tutaj pan poseł słusznie zauważył, że Lututów jest chyba najbardziej oddaloną gminą od Komendy Powiatowej w Wieruszowie.
Powiem szczerze, że po likwidacji posterunku w Lututowie były głosy mieszkańców, że był to zły pomysł, że bezpieczeństwo w gminie Lututów uległo pogorszeniu. Między innymi słyszałem takie przypadki, że w tak zwanym małym parku kilkakrotnie doszło do pobicia, że na ulicy Złoczeskiej koło szkoły podstawowej w Niemojewie zdecydowanie jest przekraczana dozwolona prędkość i niejednokrotnie rozmawiając z mieszkańcami, wszyscy chcieli, żeby taki posterunek jednak w Lututowie powstał. Pewnego razu również spotkałem posła Rychlika, z którym też rozmawiałem na ten temat i bardzo mnie cieszy fakt, że ta, powiedzmy, inwestycja nabiera rozmachu, nabiera tempa i w najbliższej przyszłości doczekamy się takiego posterunku w Lututowie. Dziękuję.
Tak jak powiedział pan wójt, to jest dobra in, informacja również dla mieszkańców tak dużej gminy, rozległej gminy jak Galewice, jak gmina Sokolniki. I cóż, drodzy Państwo, no my nie, nie rzucamy słów na wiatr, pewne działania zostały podjęte. Mówiąc kolokwialnie językiem młodzieżowym, grzejemy temat, ażeby posterunek w Wieruszowie powstał, żeby poprawić bezpieczeństwo mieszkańców, przepraszam, w Lututowie powstał, żeby poprawić mieszkańców, bezpieczeństwo mieszkańców tego ziemi lututowskiej, nie tylko Lututowa, ale całej ziemi lututowskiej. I to jest też efekt po prostu dobrej współpracy między państwową policją, instytucją państwową, między parlamentarzystami, między moją osobą, posłem pana Piotra Polaka, pana senatora Seweryńskiego i tutaj lokalnym samorządem na czele z panem wójtem i Radą Gminy, z radnymi powiatowymi. Myślę, że będą kolejne inicjatywy, ten, to przywrócenie praw miejskich dla, Wieru-, dla Lututowa to jest na pewno bodziec rozwojowy dla tego, dla tego już miasta, można powiedzieć, bo to zawsze było miasto i, i będziemy działać, ażeby właśnie